Miecz prawdy.
Seeker, our prayers have been answered.
Poszukiwacz, nasze modlitwy zostały wysłuchane.
What happened to these people? They're calling it Keeper's Blight.
Co im dolega? To plaga strażnika roznosi się przez dotyk.
Please be careful. It only takes one touch to pass it on.
Przywlokły ją tu Banelingi.
Rumor is it was brought to our world by Banelings.
Na co im broń, skoro zabijają dotykiem?
The sick come here because they believe that the monument of Ardris has the power to heal them.
Chorzy wierzą, że posąg Ardris może ich uleczyć.
Most perish within days.
Większość szybko umiera.
Said maybe the compass led us here so we could help them.
Kompas przyprowadził nas tutaj, byśmy pomogli.
Palo.
To czarna magia.
This blight is indeed fueled by powerful black magic.
Jeśli wchłonę chorobę, zabije mnie.
If I try to absorb it, it'll kill me.
No, don't! You'll be killed.
Nie, umrzesz.
You healed him.
Uleczyłaś go.
Who are you?
Kim jesteś?
I am the creator.
Stwórczynią.
All will rejoice in my light.
Cieszcie się moim blaskiem.
If she's the creator,
A ja jestem królową Tamarang.
I'm the queen of Tamarang.
She's healing people like me.
Leczy tych ludzi.
Maybe. But the creator lives in the spirit world.
Stwórczyni mieszka w świecie duchów.
This woman is flesh and blood.
Ta kobieta jest z krwi i kości.
I'm going to find out who she really is.
Ustalę, kim jest, ostrożnie.
Caitlin, be careful. Whoever she is, she's very powerful.
Jest bardzo potężna.
May I speak with you?
Możemy porozmawiać?
Of course, Kahlan.
Oczywiście, Kejlen.
I miss our talk.
Brakuje mi naszych rozmów.
I beg your pardon.
Słucham?
You used to pray to me to take care of your mother after she died, and to protect your sister from your father's brutality.
Modliłaś się, bym chroniła duszę twej matki i twoją siostrę.
So many pray for selfish reasons, Kayla.
Nigdy nie prosiłaś o nic dla siebie.
Never you.
It's so hard to believe.
Trudno w to uwierzyć.
Faith is hard. But it's all right to have doubt.
Każdy ma wątpliwości. Matka spowiedniczka musi być dociekliwa.
You wouldn't be the mother confessor if you weren't inquisitive. You're wondering, if I am who I say I am, why haven't I come to this world sooner?
Zastanawiasz się, dlaczego nie przybyłam wcześniej i czemu pozwalam na tyle cierpienia.
Why have I allowed so much suffering?
The thought did cross my mind.
Przeszło mi to przez myśl.
I wish I could wave his hand and make the darkness go away.
Chciałam przepędzić mrok, ale strażnik był równie potężny jak ja.
The Keeper is as powerful as I am.
Po rozdarciu zasłony stał się silniejszy.
And now that the veil has been torn, he's growing stronger.
Powiedz, gdzie znajdziemy kamień łez?
If you are the creator, you could tell us where to find the Stone of Tears.
Nawet on was nie uratuje, jeśli nie zgładzę najpotężniejszego sługi strażnika.
Even the Stone of Tears won't save you if I don't first destroy the Keeper's most powerful servant,
Who?
Kogo?
Richard Rahl.
Richarda Rala.
Richard isn't a servant of the Keeper.
Richard mu nie służy.
The Keeper is devious. He hides his servants well.
Strażnik ukrywa swoje sługi, ale czyny Richarda świadczą, że jest wrogiem
But Richard's actions clearly show him to be an enemy of the light.
But everything
światła.
Has
he's done!
Wszystko, co robił, przysłużyło się
secretly been to serve the Keeper.
I don't believe that.
strażnikowi. Nie wierzę.
Your love for Richard blinds you to his true nature, Kayla.
Zaślepia cię miłość.
Just as my love for the Keeper once blinded me.
Kiedyś miłość do strażnika zaślepiała mnie.
You know my story.
Matka opowiadała ci moją historię.
Your mother taught it to you.
Yes, in a time before remembering Keeper's love for the Creator brought our world into being.
Dawno temu z waszej miłości powstał świat. Stworzyliście doskonałych i nieśmiertelnych ludzi, ale strażnik pozazdrościł tego, że stwórczyni ich
People were made in their image, perfect and immortal. But the Keeper grew jealous of the Creator's love for her children.
He made your kind mortal so he could murder our firstborn.
pokochała. Uczynił was śmiertelnymi, by móc zamordować naszego pierworodnego.
He betrayed me, brought death and suffering to the world we had created.
Zdradził mnie i sprowadził na świat śmierć.
I wept.
Rozpłakałam się i moja rozpacz nabrała
So profound was my grief that it took shape.
The Stone of Tears.
kształtu kamień łez.
I used it to banish the one I had loved,
Dzięki niemu zamknęłam strażnika w podziemiu.
trapping him in the underworld for eternity. It was the hardest thing I've ever had to do.
Wiele mnie to kosztowało.
Just as seeing Richard's true nature was the hardest thing you've ever done.
Teraz ty musisz dostrzec prawdziwą naturę Richarda.
I could have simply destroyed Richard, but before I do, I need you in the first mystery to see the truth, so that he will name a new seeker.
Mogłam go zniszczyć, ale chcę, byście zobaczyli prawdę. Pierwszy czarodziej naznaczy nowego poszukiwacza, a ciebie zabiorę tam, gdzie będziesz bezpieczna.
You will agree to come with me to a place where you'll be protected. It is the only way to ensure my prophecy. As long as the mother confessor is pure heart, the Keeper is doomed to fail.
Dopóki bije serce matki spowiedniczki, strażnik nie może zwyciężyć.
People believe in Richard.
Ludzie wierzą w Richarda jako jedyny za nich walczył.
He's the only one who's fought for them in a very long time.
Wielu myśli, że stwórczyni ich porzuciła.
Many of them wonder if his kind have, if the Creator has abandoned them. If you destroy Richard without giving him a chance to defend himself, the people may turn against you.
Jeśli zniszczysz Richarda bez procesu, ludzie odwrócą się od ciebie.
Please,
Proszę,
please, give me a chance to show you that his heart and his motives are pure.
pozwól mi udowodnić, że jego intencje są szlachetne.
You're very important to me, Kate.
Jesteś dla mnie bardzo ważna.
You always have been.
Jeśli pomoże ci to zaakceptować moją decyzję, wysłucham cię.
If it will help you and others accept my decision, then I will hear what you have to say.
Dziękuję. Ale poszukiwacz poniesie karę.
But the Seeker will face judgment.
To podstęp.
It's a trick. For all we know, she's an agent of the Keeper sent to destroy Richard.
Strażnik ją wysłał, by zabiła Richarda.
She's telling the truth.
Mówi prawdę albo wierzy w to, co mówi.
Or at least she believes what she's saying. You can't even read a Mortsith.
Nie odczytasz zwykłej Morcit, ale znasz myśli tak potężnej kobiety?
Somehow you know a woman this powerful is thinking. There's more to it.
Ona sporo wie.
She knows things. We should leave.
Odjedźmy.
Now. Resume the search for the stone.
Szukajmy kamienia.
I can't let Richard find the stone.
Nie pozwolę Richardowi go znaleźć.
I quelled the magic with the compass.
Stłumiłam magię kompasu.
Forget the compass.
Nieważne, jedźcie.
Go! I can
Odbiję jej zaklęcia.
I don't want to harm you, wizard.
Nie chcę cię skrzywdzić.
Zed, no. She may be strong enough to kill you both.
Zed nie. Zabiję was obydwoje. Jeśli uciekniemy, ludzie jej uwierzą.
If we run, the people believe what she's saying about me. They'll turn against me.
Obrócą się przeciwko mnie i nie znajdę kamienia.
I've made mistakes, but I'm not an agent of the Keeper.
Popełniałem błędy, ale nie służę strażnikowi.
I don't know if you're the creator or not, but I'm not afraid to be judged by anyone.
Nie wiem, czy jesteś stwórczynią, ale nie boję się sądu.
Richard Rahl, you claim to serve the light.
Twierdzisz, że służysz światłu. Co osiągnąłeś?
Tell us, how have you done so?
I found the boxes of Ordnance.
Odnalazłem szkatuły Ordena.
And used them to kill the tyrant Darken Rahl.
Zgładziłem Darkena Rala.
You say that in destroying Darken Rahl, you were serving me.
Mówisz, że służyłeś mnie.
But tell us, Richard, what was the result of Rahl's death?
Co wyniknęło ze śmierci tyrana? Ta szczelina to rozdarcie zasłony, która oddziela podziemie od świata żywych.
This crack in the earth. It's a tear in the veil that separates the underworld from the world of the living.
Jak do tego doszło?
How could this have happened?
In all my years as a wizard, I've only known one magic strong enough to tear the veil.
Spotkałem się tylko z jedną magią na tyle potężną, by mogła rozedrzeć zasłonę. To moc Ordena.
Power of Ordnance. This happened when I killed Rahl, when the boxes of Ord exploded.
Kiedy zabiłem Rala, szkatuły Ordena wybuchły.
As long as it's open, there's no way to prevent the keeper of the underworld, the great enemy of all that walks, breathes, and grows in the night, from sending his minions to bring death to every living thing.
Strażnik podziemia, wróg wszystkiego, co stąpa po ziemi, może bez przeszkód wysyłać swoje sługi, by niosły śmierć żywym istotom. Ze świata umarłych przybyły tu Banelingi.
Creatures from the underworld, banelings returning from the dead to terrorize the living.
How many of you were aware it was the Seeker who unleashed these horrors upon the world?
Wiedzieliście, że to poszukiwacz je uwolnił?
I didn't do it intentionally.
Nie zrobiłem tego celowo.
And I've sworn to find the stone.
Znajdę kamień i co z nim zrobisz?
And if you should find it, what will you do with it?
Use it to seal the rift.
Naprawię zasłonę.
Are you aware of a prophecy that says otherwise?
Znasz związaną z tym przepowiednię?
Yes.
Tak.
In the time of the tearing of the veil, should the son of Brendan seek the sacred stone, he will find it, only to deliver it to the enemy of the light.
Kiedy zasłona zostanie rozdarta, syn Brenidon odnajdzie święty kamień i dostarczy go wrogowi światła.
The Creator herself gives us these prophecies to guide our actions.
To przepowiednia samej Stwórczyni.
And yet you continue your search for the stone.
A jednak dalej szukasz kamienia.
I don't believe in prophecy.
Nie wierzę w przepowiednie.
The prophecy comes from me.
Nawet w moje?
Are you saying you don't believe in the Creator?
Nie wierzysz w Stwórczynię?
Open your shirt.
Rozchyl koszulę.
Tell everyone what that is.
Powiedz, co to jest.
It's the mark of the keeper.
To znak strażnika.
How did you receive it?
Jak go otrzymałeś?
You are.
Służysz strażnikowi.
What did Rahl mean you were for the Keeper?
Co Ral miał na myśli?
Maybe Rahl marked him because he wanted the Creator to believe that Richard had turned against her.
Może naznaczył Richarda, by Stwórczyni uwierzyła w zdradę poszukiwacza.
If you really are she, apparently his plan is working.
Najwyraźniej ten plan się powiódł.
The mark is only bestowed upon the Keeper's most loyal servant.
To znak najwierniejszych sług strażnika. Maja.
Thank the spirits! I heard the Creator had returned and knew in my heart it must be you.
Dzięki duchom. Usłyszałam, że wróciłaś.
Who are you?
Kim jesteś?
I'm her mother.
Jej matką.
It is wonderful to see you again, Mother.
Miło cię widzieć.
You have a mother.
Masz matkę?
I was born into this world as all of you were.
Musiałam się urodzić.
You say you're here to destroy Richard, but you were just a child when you were born.
Przybyłaś zabić Richarda, jednak kiedy się rodziłaś, był dzieckiem.
I could foresee the horrors that will one day threaten the world.
Przewidziałam, że zagrozi światu.
Twenty years ago, I caused myself to be born into this world, knowing my divine strength would manifest when I needed it.
Przyszłam na świat dwadzieścia lat temu, by moja moc zdążyła się objawić.
That's absurd.
To absurd.
What do you mean, manifest?
Jak to objawić?
This mortal body couldn't contain my powers until it came of age.
To ciało musiało do niej dorosnąć.
Creator, more people suffering from the blight.
Stwórczyni przybyli kolejni chorzy.
I come for you to heal them.
As soon as I've done so, we will resume.
Pomogę im, kiedy tu skończymy.
I always knew one day she would embrace her divinity.
Wiedziałam, że pogodzi się z tym, kim jest. Miała wątpliwości?
She doubted it?
It was a heavy burden for a young girl.
Chciała być taka jak inni.
She wanted to be like everyone else. But I always knew my daughter was the living incarnation of the Creator.
Ale ja wiedziałam, że jest wcieleniem Stwórczyni.
The truth came to me in vision before she was born.
Przed jej narodzinami miałam wizję.
When did you see her last?
Two summers ago, she ran off with a boy from our village, Jason.
Rozstałyście się? Dwa lata temu uciekła z Jasonem.
The Creator ran off with
Stwórczyni uciekła z chłopakiem?
Boy. She was at that age.
To ten wiek.
I knew I had to let her go and have faith that one day she would see the truth.
Wierzyłam, że kiedyś do mnie wróci. I wróciła.
And now she has.
Gdzie jest Jason?
And where is Jason?
Mieszkali na południe od Rivermore.
They lived in a cabin south of Rivermore. Please excuse me.
Wybaczcie, idę do córki.
I want to be with my daughter,
Mojej stwórczyni.
creator.
Są stuknięte, możliwe.
They're both mad. Maybe so.
Odszukaj Jasona.
Find this Jason.
You've left a trail of corpses in the search for and yet you continue to kill, knowing that every soul you send to the Keeper makes him more powerful.
Zostawiasz za sobą szlak zwłok. Zabijasz, choć czyni to strażnika potężniejszym.
I only kill to protect my friends or other innocent people.
Walczę w obronie przyjaciół i niewinnych i zabijam tylko, gdy nie mam wyboru.
And even then, I only do it when there's no other choice.
Nigdy nie zabiłeś z innego powodu, albo kiedy nie musiałeś?
So you've never killed for any other reason, or when you could have defeated an enemy some other way.
Yes,
Raz.
but I wasn't myself.
Ale nie byłem sobą.
You could have taken those men prisoner, but instead you slaughtered them.
Mogłeś ich pojmać, ale wszystkich zabiłeś.
They were slavers and murderers.
Zasłużyli na śmierć.
And it wasn't Richard's fault.
Richard nie ponosi winy.
He was possessed by an ancient spell.
Był w mocy starożytnego zaklęcia.
I taught him to control it.
Kto cię w to wciągnął? Na kogo jesteś zły?
You.
Na ciebie.
Now we're getting somewhere.
Nareszcie czynimy postępy. Nie powiedziałeś, że jesteś moim dziadkiem. Nie byłeś gotów.
You weren't ready for the truth.
Zabrałeś mnie z Heartlandu. Naznaczyłeś. Dałeś mi ten cholerny miecz.
Richard, no!
Richardzie, nie.
He has to stop himself.
Sam musi się powstrzymać.
He may have refrained from killing you, but that doesn't change the fact that he sent those slavers and murderers to the underworld to join the Keeper's army of souls.
Nie zabił cię, ale łowcy niewolników dołączyli do armii strażnika. Był w mocy zaklęcia, ale przełamał je.
Only because of the magic that possessed him. But he was strong enough to overcome it.
So you're convinced it was over, that Richard would never again succumb to his rage.
Przekonał cię, że już nigdy nie ogarnie go szał? W porządku, powiedz prawdę.
It's okay, Zach. We're here to tell the truth.
I did have some doubt.
Miałem wątpliwości.
Jalen, there's part of the Minder's story I didn't tell him.
Nie o wszystkim mu powiedziałem.
Canton Ral, the man who first put the spell on the Minders, wasn't always bloodthirsty.
Kanton Ral, który zaczarował opiekunów, nie zawsze był zły.
He started out as a protector and benefactor to his people.
Najpierw był obrońcą tych ludzi, ale jego moc rosła i zaczął zabijać.
Then, as his powers grew, began to fight and to kill.